Witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji pomeczowej. Witam obu trenerów i oddaję głos trenerowi drużyny gości, panu Jerzemu Brzęczkowi.
Witam bardzo serdecznie. Ja przede wszystkim gratuluję trenerowi zwycięstwa i myślę, że również można gratulować awansu. Na pewno w dniu dzisiejszym Energetyk był drużyną zdecydowanie lepszą, jak najbardziej zasłużenie odniósł wysokie zwycięstwo. Przede wszystkim myślę, że przegraliśmy walkę w środku pola, nie potrafiliśmy dobrze, szybko grającym zawodnikom Energetyka przeszkadzać w konstruowaniu akcji. Z drugiej strony po odbiorze piłki mieliśmy bardzo szybko straty, tak więc w tym elemencie akurat w dniu dzisiejszym zdecydowanie ustępowaliśmy przeciwnikowi. Trudno tutaj szukać jakichś wytłumaczeń, ale myślę, że może jedyną rzeczą to jest rzecz taka, że ostatnie 2 tygodnie praktycznie cały czas trenowaliśmy na sztucznym. Było widać, że zawodnicy w szczególności w tej pierwszej połowie mieli duży problem z tym, żeby się przyzwyczaić do tych warunków. A co nie umniejsza faktu, że drużyna trenera Piechoka zdecydowanie zasłużenie wygrała. Dlatego też jeszcze raz gratuluję. Myślę, że też po części już jedną nogą jest w pierwszej lidze. Państwu wszystkim życzę wesołych, zdrowych świąt. Dziękuję.
Dziękuję. Trener Ryszard Wieczorek.
Jurek, dziękuję za życzenia, ale tylko przyjmuję za 3 punkty. Na pewno co do awansu to jest daleka droga, punktów do zdobycia i do stracenia jest mnóstwo. Piłka lubi być nieprzewidywalna. Natomiast jestem dumny z chłopaków w tak ważnym meczu, w tak trudnym meczu, kiedy mieliśmy przed meczem 7 punktów przewagi. Można by powiedzieć, że cofniemy się, poczekamy na przeciwnika, nie chcemy przegrać i tak dalej. Natomiast to nie jest filozofii mojej gry i na pewno cieszę się, że zespół to zaakceptował. Wiele miesięcy razem pracujemy i widać dzisiaj efekty tego, bez względu na to, jakim ustawieniu, a to, że drugi mecz pod rząd, można nie wiadomo, czy to jest ustawienie bardziej defensywne, czy bardziej ofensywne, ale można powiedzieć, że chyba bardziej ofensywne na trzech stoperów, na trójkę obrońców, bo wygrywamy 3 i 5-0. To cieszy przede wszystkim bardzo, mnie osobiście cieszy to, że zespół bardzo szybko złapał, o co chodzi. Oczywiście przez ostatnie 2 tygodnie sporo czasu poświęciliśmy nie tylko na boisku, ale i tu w salce trochę materiału z najwyższej półki, z Ligi Mistrzów, zespołów, które grają trójką. No i cieszę się, że właśnie ta mądrość, inteligencja piłkarska pozwala im Na to, że potrafią to szybko zrealizować, no bo z tyłu byliśmy bardzo dobrze zamknięci, przeciwnik nam, szczególnie w pierwszej połowie, jak to się mówi po naszemu, sztycha nie zrobił. Natomiast myśmy byli bardzo groźni i ciągle te skrzydła z Kutarbą, z Markiem Krotofilem robili przewagę. Dobra tu gra, duża mądrość Jarka i Rafała, którzy schodzili i robili przewagę w środku pola. Także można powiedzieć, Kamil i Muszal mieli wsparcie w tym momencie i z tej małej gry właśnie to, co najbardziej lubią zawodnicy, to, co ćwiczymy, to, co robimy, wychodziły piękne akcje i bramkowe akcje, jeszcze parę sytuacji było, także z mojej perspektywy tylko się cieszyć, że droga jest odpowiednia, kierunek odpowiedni, trzy mecze, pewne zwycięstwa, szczególnie właśnie te zwycięstwa z Chojniczanką i z Rakowem, <laughs> no, co by nie powiedzieć, Raków, który nam nie leżał. Trzy mecze za mojej kadencji przegrane, ale tak jak powiedziałem gdzieś tam w wywiadzie, z meczu na mecz było bliżej, lepiej i dzisiaj myślę, że odkuliśmy się za te wszystkie mecze. Wysoko czy nie wysoko, nieważne, i tak tylko 3 punkty. Ważne, że gra nas cieszy, że zawodnicy potrafią to realizować i możemy teraz sobie na taki dwudniowy rekonesans wybrać święta, odpocząć i od wtorku przygotowywać się do następnego bardzo trudnego meczu, bo Zdzieszowice nam też nie leżą, musimy jakoś odpowiednio się do nich przygotować. Także korzystając również z tej okazji, <clears throat> życzę wszystkim spokojnych, zdrowych, no i przede wszystkim dla kibiców, sympatyków ROW Rybnik bardzo, bardzo wesołych świąt. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jakieś pytania? To teraz czas na nie. Nie ma pytań. Dziękuję bardzo.
Wszystko.